Dzień dobry, serdecznie Państwa witam w studenckiej czytelni w Bibliotece Uniwersytetu Rolniczego. Najprawdopodobniej, jeśli Państwo podejmiecie studia w naszej uczelni, będziecie mieli okazję korzystać z tej czytelni bardzo często. Bardzo byśmy chcieli, żeby jednak to często było <laughs> właściwe stwierdzenie i żebyście Państwo nas odwiedzali możliwie w bibliotece jak najczęściej. Mam też wrażenie, że ta bardzo przytulna czytelnia sprawi, że Państwo z ciekawością będziecie zaglądać do właśnie książek tutaj bardzo bogato zgromadzonych. Zapraszam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Znajdujemy się w wypożyczalni Biblioteki Głównej Uniwersytetu Rolniczego im. Hugona Kołłątaja w Krakowie. Tutaj, jeśli dostaniecie się na studia, rozpoczynacie swoją przygodę z naszą biblioteką. Bardzo serdecznie zapraszamy do korzystania z naszych zbiorów. Tutaj będziecie mogli odbierać swoje zamówienia, które złożycie w katalogu elektronicznym na stronie Biblioteki Głównej. Tutaj również będziecie mogli właśnie odebrać sobie swoje zamówienia, aby te książki wypożyczone zabrać ze sobą do domu, czy skorzystać z nich w jakiejś innej formie. Jak Państwo widzą, zeszły rok zmusił nas do podjęcia pewnych kroków, które zabezpieczają zarówno pracowników wypożyczalni, jak i użytkowników od zagrożeń związanych ze strony wirusa COVID-19. Zamontowano taką szybę pleksji, która oddziela pracownika od użytkownika. Jednocześnie pozwala korzystać z naszych zbiorów w dalszym ciągu. Tutaj też została wprowadzona taka możliwość wypożyczenia skanu. Możecie Państwo złożyć zamówienie na stronie Biblioteki Głównej i zbiory, oczywiście no nie jest to zeskanowana cała książka, ale jakaś część zbiorów, z których chcieliby Państwo skorzystać w formie elektronicznej, jest dostępna pod postacią właśnie formy zamów skan. I tutaj można sobie ten skan odebrać. Kiedyś to miejsce wiązało się również z zakończeniem przygody ze studiami, ponieważ tutaj przychodzono, aby podbić obiegówkę, czyli taki dokument, który pozwalał przystąpić do obrony, zakończyć studia z pozytywnym efektem. Aktualnie również to zostało uproszczone. Obiegówki istnieją tylko w formie elektronicznej, podbijane są w dziekanatach, oczywiście w formie elektronicznej w USOS-ie. Do biblioteki trafia tylko informacja, która jest później weryfikowana, czy dany człowiek może uzyskać wpis do obiegówki, czy nie, czy zalega z jakimiś książkami. No miejmy nadzieję, że takich ludzi zalegających z książkami, z oddaniem ich do biblioteki jest jak najmniej. No i oczywiście zachęcam do korzystania ze zbiorów. Tutaj właśnie odbieramy zamówienia składane w katalogu elektronicznym. Po wypożyczalni, która znajduje się również w tym budynku, drugim ważnym miejscem dla Państwa korzystających z naszych zbiorów jest czytelnia główna. Czytelnia główna służy studentom, pracownikom naszej uczelni oraz innym osobom, które chcą korzystać z księgozbioru Biblioteki Głównej Uniwersytetu Rolniczego imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie. Tutaj najczęściej oczywiście przychodzą studenci Wydziału Rolniczo-Ekonomicznego, Zootechniki, czyli dzisiejszej hodowli i biologii zwierząt oraz inżynierii środowiska i geodezji, ale ze zbiorów czytelni głównej korzystają studenci wszystkich wydziałów, ponieważ tutaj można wypożyczyć książki znajdujące się w magazynie głównym biblioteki, więc służące wszystkim studentom z wszystkich wydziałów naszej uczelni. Mamy tutaj bogate zbiory czasopism, książek oraz innego rodzaju publikacji, z których możecie Państwo skorzystać. Sytuacja, która miała miejsce w zeszłym roku i pandemia COVID-19 spowodowała, że czytelnia musiała zostać dostosowana do wymogów bezpieczeństwa. Zastosowaliśmy ochronę pod postacią szyb z pleksji, która ogranicza dostęp między obsługującym czytelnię a użytkownikami. Została również ograniczona liczba użytkowników korzystających jednorazowo z czytelni do maksymalnie 6 osób. Biblioteka nie mogłaby istnieć bez zaplecza magazynowego. Tutaj właśnie przechowywane są książki, które można wypożyczyć w katalogu elektronicznym, czy też w jakiejś innej formie, choćby do czytelni, i są one tutaj magazynowane. Jest to jeden z naszych magazynów znajdujący się właśnie w tym samym budynku, w którym siedziba Biblioteki Głównej. Drugim wielkim magazynem bibliotecznym jest magazyn na 29 listopada w budynku Wydziału Leśnego.
Mamy różne formy regałów. Tutaj akurat widzą Państwo regały tradycyjne, stacjonarne. Na 29 listopada większość regałów to regały przesuwne, jezdne, które mieszczą znacznie więcej zbiorów niż takie tradycyjne, stacjonarne. Biblioteka Główna to czytelnie na 29 listopada. Tutaj dla studentów Wydziału Ogrodniczego i Leśnego mamy dwie zewnętrzne czytelnie, które służą swoim księgozbiorem właśnie studentom tych wydziałów, ale także tym, którzy mieszkają tutaj w pobliskich akademikach. Te zbiory są tutaj bardziej nastawione właśnie na studentów kierunków ogrodniczych i leśnych. Tu aktualnie znajdujemy się w czytelni Wydziału Ogrodniczego, nauki ogrodnicze, biologiczne, przyrodnicze, właśnie pod kątem studiów na Wydziale Ogrodniczym. Biblioteka Główna to również czytelnia na Wydziale Leśnym, no ale jak 29 listopada tutaj studenci studiujący na Wydziale właśnie Leśnym, kierunki leśnictwo i wszystkie inne, mogą skorzystać z księgozbioru dostosowanego do ich potrzeb. Mamy tutaj wiele książek, czasopism, jednocześnie bliskość magazynu, który znajduje się tutaj też w piwnicy, pozwala na skorzystanie z innych materiałów, no ale studenci, którzy korzystają z tej czytelni, najczęściej korzystają właśnie z czasopism i książek związanych z leśnictwem, które nasza biblioteka dla nich tutaj w tym miejscu oferuje. Proszę Państwa, znajdujemy się w budynku Wydziału Technologii Żywności na ulicy Balickiej. Tutaj również posiadamy czytelnię skierowaną dla studentów studiujących nauki o żywieniu. Mogą się tutaj zapoznać z wieloma czasopismami i publikacjami książkowymi dotyczącymi właśnie przedmiotów, które studiują. Jednocześnie mogą też skorzystać z różnego rodzaju baz internetowych, gdzie znajdą interesujące ich publikacje. Powiedzieliśmy sobie o wypożyczalni, czytelni głównej, czytelniach zewnętrznych, ale o to, żeby książka trafiła w ręce czytelnika, dba na samym początku dział gromadzenia i opracowania zbiorów. Dział gromadzenia przyjmuje książki, opracowanie nadaje mu odpowiednią sygnaturę i potem książka trafia na półkę. O magazynach mówiłem już troszeczkę przy Alejach Mickiewicza. Tutaj mamy drugi magazyn, magazyn na 29 listopada, który jest jednym z większych magazynów Biblioteki Głównej Uniwersytetu Rolniczego. No i zarówno z magazynów na Mickiewicza, jak i tych z 29 listopada książki są udostępniane czy to w czytelniach, czy w wypożyczalni, ale cały obiekt to właśnie Gromadzenie, opracowanie, zmagazynowanie i potem udostępnienie zbiorów.
Ja nazywam się Barbara Jeleń, jestem jednym z pracowników oddziału Informacji Naukowej i Dokumentacji. I ja pracuję w zespole, który zajmuje się dokumentacją. To znaczy głównie pracujemy przy bazie REPO, czyli bazie dorobku naukowego pracowników naszej uczelni. Do bazy wprowadzane są publikacje naukowe pracowników, takie jak m.in. artykuły naukowe, monografie, rozdziały z monografii. I my w ramach zespołu zajmujemy się weryfikacją informacji, które są w bazie, weryfikacją kompletności danych bibliograficznych, aktualizacją punktacji, która musi być zgodna z listami ministerialnymi, informacjami, uzupełnianiem informacji na profilach pracowników również w bazie. Są to informacje dotyczące afiliacji dyscyplin naukowych, identyfikatorów w systemach zewnętrznych. Odpowiadamy również na wszelkie pytania związane z bazą, kwestie dotyczące ewaluacji działalności naukowej i staramy się pomóc jak możemy w kwestiach dotyczących parametryzacji i przyjmujemy wszelkiego rodzaju zgłoszenia związane z bazą REPO.
Znajdujemy się w pracowni digitalizacyjnej, w której mamy nowoczesny sprzęt, skaner z rodziny skanerów Zyxel SQ1 dla formatu A1 i będziemy skanować na tym skanerze nasze zbiory biblioteczne, archiwalne oraz, jeżeli będzie możliwość, również zbiory muzealne. Wszystko będzie prezentowane na platformie Małopolska Platforma Nauk Przyrodniczych, a skaner łącznie z całym wyposażeniem pracowni mamy zakupiony w ramach realizowanego przez bibliotekę projektu Małopolska Platforma Nauk Przyrodniczych.
Dzięki skanerowi zakupionemu przez Bibliotekę Główną w ramach projektu realizowanego w naszej jednostce będziemy mogli zeskanować wszystkie zbiory znajdujące się u nas, co znacznie ułatwi korzystanie z nich, zarówno z tych nowszych publikacji, jak i również książek, które sięgają XVI wieku. Wszystko to będzie możliwe dzięki właśnie temu wielofunkcyjnemu skanerowi, który pozwala nam zeskanować książki wielkiego formatu, mniejszego formatu, ale również książki bardzo grube, <laughs> cienkie, a również zdjęcia. Tutaj też dzięki temu, że realizujemy też ten projekt w oparciu o zbiory archiwalne, będziemy mogli na naszej platformie, Małopolskiej Platformie Nauk Przyrodniczych, ukazać również wielką kolekcję fotografii, która znajduje się w archiwum uczelni.
Na Małopolską Platformę Nauk Przyrodniczych składają się również zbiory, powiedziałbym, muzealno-archiwalne, w tym dotyczące szkół rolniczych, które istniały na przełomie XIX i XX wieku na terenie Galicji, czy później częściowo Uniwersytetu Jagiellońskiego i jego Wydziału Rolniczego, ale także z innych mniejszych ośrodków, gdzie istniały, powiedzmy, szkoły rolnicze szczebla średniego. To wszystko będziemy mogli właśnie ukazać Państwu w ramach naszej tworzonej biblioteki cyfrowej. Jednocześnie będziemy się też starać zbudować taką bazę biograficzną, gdzie będą umieszczane osoby wraz z ich publikacjami, wraz z ich dorobkiem naukowym, ale to nie będą, powiedzmy, oczywiście będą to również naukowcy, którzy aktualnie pracują na naszej uczelni, ale także właśnie w dużej mierze ludzie, którzy zajmowali się naukami rolniczymi od XIX wieku poprzez właśnie przełom XIX i XX po pierwszą połowę XX wieku. Także wszyscy ci, którzy przyczynili się do rozwoju rolnictwa na ziemiach polskich, mieli również wkład w rozwój nauczania rolnictwa, będą dostępni na platformie, którą biblioteka będzie Państwu najprawdopodobniej mogła pokazać już za kilka miesięcy. Drodzy studenci, pracownicy oraz wszyscy ci, którzy planujecie studia na naszej uczelni. Biblioteka Główna to nie tylko sama biblioteka. Na bibliotekę składa się również muzeum i archiwum. Aktualnie znajdujemy się w budynku archiwum, które przez prawie albo nawet ponad półtora roku było poddawane gruntownemu remontowi. W związku z tym na regałach, które stoją obok mnie, nie znajdziecie jeszcze Państwo akt. Znajdują się one aktualnie w pomieszczeniach tymczasowych, ale już powoli myślę, że na wiosnę 2021 roku będziemy tutaj stopniowo wracać do pomieszczeń archiwum. Archiwum przechowuje dokumentację związaną z działaniem Uniwersytetu Rolniczego, a wcześniej Akademii i Wyższej Szkoły Rolniczej. Akta studenckie, akta pracownicze, akta dotyczące historii tej naszej jednostki i również prace dyplomowe. Z tych prac dyplomowych można skorzystać, jeśli macie Państwo taką chęć i potrzebę, oczywiście spełniając pewne kryteria, ale te prace są dla Was dostępne i jeśli będziecie chcieli skorzystać, to jak najbardziej zapraszamy do korzystania również ze zbiorów archiwum. Dziękuję Państwu za udział w naszej prezentacji. Zachęcam do studiowania na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie i korzystania ze zbiorów Biblioteki Głównej. Dziękuję.